Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie pierwszy raz w moim życiu mielem, inaczej Batchatilionem. Zobaczymy, czy nam się uda. Nigdy nie chciałem tym czołgiem grać, kiedyś go tam sobie trafiłem, leży od tej pory w garażu, nie używając wcale. Nie lubiłem ze względu na to, że no nie gram dobrze medami, a tym bardziej takim jak ten medem. To jest moim zdaniem przynajmniej wymagający med, choć wiem, że najpopularniejszy czołg w grze. Nigdy nim nie grałem, mamy chociaż fajną skórkę. Załoga, jak sami widzicie, też piękna, niecałe dwa perki. Także będzie śmiesznie. No zobaczymy. Wyposażenie takie podstawowe, bo nie chcę nic mu tu lepszego dawać, tak jak mówię wam, bo nie wiem, czy ja tym czołgiem po odcinku jeszcze w ogóle będę grał. Bo no, tak jak wam mówię, nie wiem, czy się w nim dobrze będę czuł. To będzie moja tak naprawdę nim pierwsza bitwa. Także idziemy na żywioł, także zapraszam was do niej. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i możecie pisać jakieś komentarze, co byście chcieli w następnych odcinkach. A teraz przejdźmy do pierwszej bitwy. No i mamy, widzowie, pierwszą bitwę. Nie ma chyba lightów, to chyba nie wiem, pojadę tak jak tam jak lighty jadą, bo nie za bardzo wiem, jak inaczej jechać. Zobaczymy. Jak sami widzicie, gramy na serwerze EU1, mamy 8 ścieli, czyli maksymalnie tyle, ile może być, no ale do samego końca dopchali, do samego końca. Tak jak wam mówię, nie za bardzo wiem, jak nim grać. Wiem, że czasami nim można grać jak lightem, żeby coś tam podświetlić. Nie wiem, czy to jest dobry sposób, dobry pomysł, jak ma się załogę dwuperkową, która nie jest zbyt dobra. No i nie mamy też konfiguracji pod podświetlanie, no ale zobaczymy. Przeciwnicy mają buraskę, my mamy nas, także zobaczymy. Może coś się uda nam podświetlić naszym sojusznikom i coś tam tej asysty nam wpadnie, byłoby miło. Nie wiem, czy dobrze robię, widzowie, ale mamy pierwszy strzał. A i drugiego się nie udało, niestety jesteśmy wykryci. Także już raczej będzie słabo. Ale no nie ma tutaj przeciwników Batchatyliona, także tu się postaramy z boku ich trochę poostrzeliwać. Może coś nam się tego uda. Tutaj ta Skoda na pewno już celuje w nas, no właśnie. Ciekawe, co nas tak świeci. A, widzowie, widzicie, tu stał Giesor. To się tego nie spodziewałem. Tutaj niestety dostaliśmy od STRV-a. Ale tu po spocie coś nam wpadło, fajnie, do tego SPK. Aha, a tutaj ASBZ skończyła. No właśnie, widzowie, dlatego nie gram buraską. <laughs> No i przejdźmy do kolejnej bitwy, może będzie trochę dłuższa.
Tutaj jeszcze patrzcie, jak oberwałem. No, celna Skoda, celna. No ale nie ma co się dziwić. Nie było to zbyt inteligentne z mojej strony, także nie ma co narzekać, ale Buła jednak BZT tutaj zrobiła swoje. A zagramy, widzowie, jeszcze oto takim Raumpanzerem. Mam go za jakiś tam event, nie pamiętam jaki to był tam. No ale mniejsza. Fajnym jest, jak widzicie, kamuflażu. Załoga nawet jest całkiem spoko, no tak jak dla mnie jest całkiem spoko. Mam tutaj nawet maskowanie, ale nie wiem po co mi ono, widzowie. Dajcie znać, czy to zmienić. Bo ja bym to chyba zmienił, bo ja raczej nie będę grał nim, żeby się <laughs> maskować. Także przejdźmy sobie teraz do bitwy tym czołgiem, zobaczymy jak nam pójdzie tym medem. No i mamy, widzowie, drugą bitwę. No nie ma niby artylerii, no ale niestety gramy na dyszki. Jeszcze przeciwników jest Minotauro, DBV, także Minotauro twardy magazynek. DBV jak nam huknie, to przejdźmy do bitwy mielem, widzowie. Mamy kolejną bitwę, widzowie. Tutaj ta mapa już się wydaje chyba być lepsza. Chociaż nie wiem, bo mamy Type'a 6.2, także czy warto tutaj jechać tam przez środek, to nie wiem. Właśnie nie wiem, widzowie, nie wiem jak tutaj zagrać. Mamy Bleska, tamtego. No, przeciwnicy mają Ivena, także chyba troszkę lepiej niż my. No widzowie, nie przebiliśmy Ivena. Na szczęście druga pestka weszła. No ale szkoda, że ta pierwsza nam się nie udała. No i dostaliśmy, widzowie, spota, także raczej tutaj już dużo nie zrobimy, już nas strzelają tutaj. No tutaj nam dwie ładne bomby weszły w tego Type'a 6.2, to fajnie, widzowie, to akurat się fajnie udało. Co prawda gram na Goldzie, bo miałem przełączone na tego, na Defendera, żeby go przebić, no ale... Tutaj znowu ładne dwie bomby, widzowie, ale wam powiem, że tutaj raczej tej bitwy chyba nie wygramy. Dobrze by było zdjąć tego XM-a, wam powiem, widzowie, to nam by dużo dało. O, jeszcze jej nie przebiliśmy, widzowie. No to dwa razy. Jak to jest możliwe? Jeszcze mój piękny drifting tutaj.
Udało na szczęście się zablokować strzał. Dobra, tutaj wam powiem, widzowie, jest już całkiem, całkiem. Staramy się tutaj zrobić plecy temu XM-owi i tej VC. Ale wam powiem, widzowie, że no nie wiem, te dwa strzały bolesne, że się odbiłem od niej. O, tutaj jeszcze artyleria, no niestety, widzowie. Ach, no lepsza bitwa, lepsza bitwa, widzowie, 2600. Starałem się trochę flankować wrogów, ale to jeszcze nie jest to. Na pewno można lepiej to zrobić. Zobaczymy sobie w kolejnej bitwie, czy nam się uda to <laughs> lepiej zrobić. I mamy kolejną bitwę, widzowie. Tym razem fajnie, bo na ósemki. Także no chyba pojedziemy, tak jak większość osób mówi, że ten czołg dużo odbija, to pojedziemy tam, gdzie czołgi ciężkie. Zobaczymy, czy tyle potrafi odbić. No tutaj udało się pierwszy strzał, widzowie. Mój refleks, jak zawsze piękny. Oczywiście Ach, na szczęście arta chybiła. Teraz to udało się. Ale wam powiem, widzowie, tutaj jeszcze projekt Ion. No nie zapowiada się to za dobrze. Udało się w garnek. Chciałem w dolną płytę, ale no w pewnym momencie zauważyłem, że to no się nie uda. Tutaj się udało w Progetto ładnie. No niestety lis nas zesnajpił. Szkoda. Udało się Squalla, widzowie, trafić. Niestety od arty znowu oberwaliśmy. Znaczy znowu, no pierwszy raz, także nie jest tak źle jeszcze, ale no już jakoś tam jest. 1600 zrobiliśmy w krótkim czasie, także spoko, spoko. Niestety no te dwie buły od Elisa jednocześnie i te 700 trójki. 700 trójki, dobrze, dobrze mówię. Zabolały wam powiem, widzowie, zabolały. Tutaj udało się w tą fałeczkę. Dobra, pięknie, wyparowała. Teraz się udało ładnie, widzowie. Miejmy nadzieję, że tą 110. Okej, dobra. Wykończyła go. Udało się w tego UDS-a, widzowie, ładnie trafić. Nie wiem, czy się uda jeszcze jeden strzał. A, udało się, widzowie, ładnie. Prawie 3000, 2800, także spoko. No i mamy, widzowie, kolejną bitwę niestety na kopalniach. Ostatnia bitwa, jak jechaliśmy na środek, a chyba tak też pojedziemy, skończyła się dla nas bardzo szybko. Także zobaczymy, jak tym razem to wyjdzie.
O! Niestety dostaliśmy w silnik od tego prototypu. I to dwa razy. Jak go naprawiłem, bo dostaliśmy też w gąskę. Ale no jesteśmy tutaj, mamy tą pozycję. Miejmy nadzieję tylko, że nikt tutaj nie będzie chciał wjeżdżać, bo w tym momencie to my nie uciekniemy. Ale udało nam się mu oddać. Tutaj mamy, widzowie, Su na przestrzale. No i też bardzo ładnie weszło. Tutaj mamy, widzowie, z boku oto. No niestety tylko jedna pestka. No wam powiem, widzowie, że fajny czołg, ale jestem głupi i zginęliśmy. O, niepotrzebnie się zatrzymywałem tutaj. Można tu było fajny zrobić wynik, niestety. <laughs> Aj, no nic. Szkoda, szkoda tej bitwy. Tutaj się słabo zachowałem. Można tu było na pewno więcej z tego wyciągnąć. Mamy, widzowie, bitwę Raumpanzerem. Na fajnej mapie, niestety na dyszki i rzuciło nas na dół. Ja wiem, że powinienem jechać tam, ale no z naszym tempem to ja chyba tu wolę dojechać dla pozycji dla czołgów ciężkich, bo on ma fajne opuszczanie ten czołg. Fajnie sobie tutaj można opuszczać działo, także tutaj bym wolał się pobić niż tam na medach, bo tam wiem, że nic nie zrobię, a tutaj może uda się oddać kilka strzałów. Chociaż patrząc na ich czołgi, to może i być z tym ciężko. No niestety, z plecy even. Także ta bitwa też jest, widzowie, do zapomnienia. <laughs> Niestety. No miejmy nadzieję, że teraz się uda. Chciałbym taką fajną bitewkę, bo czuję, że ten czołg naprawdę... No już wiem, co ludzie w nim widzą. Da się nim zrobić fajny wynik, tylko no trzeba jeszcze trochę więcej. <laughs> Widzicie, widzowie, tylko to z tej bitwy, bo no tak naprawdę nic tutaj nie zrobiłem i nic tutaj się nie działo. Przynajmniej w moim wykonaniu, także przejdźmy sobie do kolejnej, bo to było szkoda czasu. No i mamy, widzowie, kolejną bitewkę. Niestety losowanie nam nie sprzyja. Na dziewiątki, dwie artylerie. Dało nam tu się, widzowie, go trafić. Ale no jak sami widzicie, to jest chyba jedna z tych bitew, że nasza drużyna pojechała jedną stroną, a przeciwników praktycznie cała drugą stroną. Tutaj udało nam się ładnie, widzowie, w plecy strzelić temu lwowi. Jego chyba skończymy. Tak jest, tutaj mamy ładną. Ładnie go skończyliśmy, widzowie. Ale boję się, że zaraz tą artylerię strzeli.
O, tutaj ładna pestka, widzowie, nam weszła. Było widać mały pikselek, ale się udało. Daleko, ale udało się też, widzowie, w tego Phase One'a strzelić, także spoko. No niestety, kolejny strzał już się nie udał. Ale wam powiem, widzowie, że już jadę agresywnie, bo tu już jest końcówka bitwy. A my nie mamy praktycznie w ogóle obrażeń, także fajnie by było coś jeszcze zrobić. No, udało się w jeździe trafić tego Ibena. <laughs> No, udało się jeszcze skończyć tego z 50-120. No ale tutaj już raczej nigdzie nie dojedziemy. Jeszcze tym bardziej jak będziemy przepychać się z Ivenem. Wydaje mi się właśnie, że tu mam z tym problem w tej grze, że ciężko jest mi wyczuć moment, kiedy tak naprawdę dobrze zaatakować, a kiedy nie. Gdybym to może lepiej zrobił, to by ta bitwa lepsza by była. No ale nie narzekajmy, przeżyliśmy, nie oberwaliśmy i coś tam zrobiliśmy, więc. No, powiem wam, widzowie, lepiej gra mi się tym Raumpanzerem. Lepiej, lepiej. I w plecy Buraska. Przez sam... Ach, widzowie, no niestety. Tutaj nie uważam, że to był mój błąd. Nie można tak pozwolić, żeby Buraska sobie przez środek mapy przejechała. No niestety. Jako widzowie, że trochę tam zarobiliśmy grając tamtymi czołgami, to... A zagrajmy sobie jedną bitwę lodóweczką jako taki mały bonusik. Oddajmy jeden taki porządny strzał za te 1000 ponad i będzie przyjemnie. No, mamy bombę, widzowie, niestety tylko za 900. Ale ważne, że jest. Ach, tutaj, że to w gąskę, widzowie, poleciało. Możliwe, że mogłem tam wyżej wycelować. Szkoda wam powiem, widzowie, szkoda. Tutaj mamy ładną bombę, widzowie, w tego Caernarvona. Skupiamy. No i mamy, widzowie, ładnie. Dobra, mamy tego krana pokonanego, widzowie, ładnie. No, niestety, widzowie, nie trafiliśmy go. On nas na szczęście też nie przebił.
No nic, szkoda. Szkoda najbardziej tego strzału właśnie w tego obiekta 268 wersja 5, że w gąsienicę poleciało. Bo to mogłoby wtedy byśmy mieli znowu blisko tych 5000. Jeden strzał znowu zabrakło. O tu 4000, więc ach. No nic widzowie, i tak było fajnie sobie pograć godzilką. No słabo, ale pierwsi pod względem obrażeń, także spoko. 50 koła w plecy, dlatego widzowie nie gramy tym za często, bo tutaj dużo tracę. <laughs> Jak sami teraz widzicie, mamy oto takie statystyki na koniec dzisiejszego odcinka. 6000 WTR-u, także fajnie, bo do góry to się szanuje i to lubimy, żeby tak wyglądało to. Tutaj no mielem mamy do góry, ale tylko dlatego, że to były pierwsze bitwy nim. 5 pierwszych bitew, także no po prostu chyba tak to działa, że musi zawsze być do góry, no bo jak wcześniej nie graliśmy, no to Ground Panzerem, że już wcześniej grałem, no to jak sami widzicie mamy wszędzie w dół. Po tej ostatniej bitwie zapewne, no ale mniejsza. No i FV-em fajnie do góry, także ogólnie klasyfikacja jest do góry, 200 tysięcy kredytów zarobionych. To nam właśnie chodzi w tych odcinkach, żebyśmy zarabiali i byli coraz lepsi, także wydaje mi się, że idziemy cały czas do przodu w tym temacie. Możecie teraz też dawać znać oczywiście, czy byście chcieli właśnie tego Motorsport Managera zobaczyć u mnie na kanale, bo ta gra jest naprawdę fajna i no myślę, że jak to trochę przytnę, to tak, żeby to nie trwało za długo i żeby było bardziej no, dynamiczne, to powinno to fajnie wyglądać. A teraz na sam koniec jeszcze pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subskrybujcie kanał, to jest ważne, bo ładnie zbliżamy się do 500 subskrybentów, to będzie bardzo fajnie zdobyć ich. Dzięki, trzymajcie się, do następnego odcinka.